Monika Andrzejczak, dzień dobry. W Mikołajkach w tej chwili na termometrach zaledwie dwa trzy stopnie powyżej zera i to wcale nie jest najzimniejsze miejsce w kraju. Najzimniej jest w tej chwili na wschód i południe od Warszawy. W Siedlcach zero, w Kozienicach minus jeden i to wcale nie przy gruncie, tylko na wysokości dwóch metrów. Proszę bardzo, mamy najświeższy raport pogodowy w Warszawie, tylko cztery stopnie. Kto parkował dzisiaj pod chmurką, wie, że trzeba było skrobać szyby. W Krakowie, Katowicach siedem stopni, w Poznaniu podobnie. Wrocław to najcieplejsze miejsce w kraju, tutaj osiem stopni. Dlaczego? Dlatego, że tam najwięcej chmur. Te chmury rozciągają się aż po Kraków, ale w tej chwili pada tylko w Sudetach i lokalnie na Przedgórzu Sudeckim. Im dalej na północ, na wschód, tym więcej czystego, bezchmurnego nieba. Wiatr na razie jest słaby, ale w ciągu dnia przyspieszy i to mocno. Gdzie? Spójrzmy proszę. Największe porywy poczujemy w Sudetach i na Przedgórzu Sudeckim aż po południową Wielkopolskę. W Sudetach porywy do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, na wybrzeżu do pięćdziesięciu pięciu, ale w głębi kraju ten wiatr będzie też odczuwalny, mało przyjemny, bo to zimny wiatr, powietrze pochodzenia arktycznego ze wschodu i północnego wschodu, ale słońce za to zrekompensuje nam sporo tego chłodu, bo będzie go faktycznie bardzo dużo, choć nie wszędzie, bo od zachodniej Małopolski przez Górny Śląsk aż po Dolny Śląsk będzie się chmurzyć i popada. To nie oznacza ulew, ale sporadyczne przelotne opady na pewno się będą pojawiać i na Przedgórzu Sudeckim, i w samych Sudetach. Poza tym bardzo dużo słońca. Ciśnienie też wysokie na warszawskich barometrach tysiąc osiemnaście hektopaskali. Jesteśmy w zasięgu stabilnego, mocnego wyżu. Jak to wszystko przełoży się na nasze samopoczucie? Nie najgorzej. Trochę mniej korzystnie będą się czuli tylko mieszkańcy południowego zachodu, bo tam mniej słońca. Ale jutro powinno być lepiej. Do widzenia.